Witamy Was bardzo serdecznie.
Witam również. Ten odcinek poświęcony jest sposobowi podłączenia klawiatury wyniesionej typu FPE-8000-FMR do naszego systemu. Tytułem wstępu jednak. Przede wszystkim będziemy rozmawiać o podłączeniu panelu wyniesionego jako klawiatury wyniesionej w systemie. Nie mówimy tutaj o sposobie podłączenia jako redundancji kontrolera, która też możliwa jest w systemach Avenar, natomiast o tym być może w oddzielnym klipie.
Ok, tak jak wspomnieliśmy, stoimy przed wyzwaniem podłączenia naszej klawiatury zdalnej do systemu SSP. Przyjrzymy się teraz naszemu zagadnieniu czysto teoretycznie. Tak jak wspomnieliśmy, na pewno w tym celu będziemy potrzebowali zasilacza, który jest zgodny z normą EN 54, część czwarta i w przypadku naszego kraju posiada świadectwo dopuszczenia wyszczególnione, gdzie spełnione są wymogi techniczno-użytkowe tego produktu wyszczególnione w rozporządzeniu MSWiA. Co mamy dostępne? Dostępne mamy różne topologie połączenia, różne technologie wykonania tego połączenia między urządzeniami. Natomiast najprostszym sposobem, nie wymagającym żadnych zewnętrznych urządzeń, czy to sieciowych, czy konwerterów światłowodowych na przykład, jest wykorzystanie połączenia po CAN-busie. CAN-bus daje nam możliwość uzyskiwania połączenia do 1000 metrów między sąsiednimi węzłami. Więc jak wygląda to czysto teoretycznie? Zakładamy, że naszym węzłem, ja oznaczę to W1.1, będzie nasza centrala Avenar. Naszym węzłem 1.2 będzie nasza klawiatura wyniesiona FMR. Oba interfejsy, i klawiatury, i centrali, posiadają wbudowane porty CAN-busowe. Jest to CAN 1, CAN 2. I identycznie tu CAN 1, CAN 2. Zależnie od wybranej topologii będziemy tworzyli pętle lub magistrale. Kiedy tworzymy pętlę? Pętla będzie tworzona wtedy, kiedy będziemy połączenie węzła 1.1 wychodzili z CAN 1 i wchodzili na CAN 2 naszego węzła sąsiedniego, czyli naszej klawiatury, i następnie z CAN 1 klawiatury wracamy na CAN 2 naszego kontrolera głównego centrali. Czyli idziemy z CAN 1, wchodzimy na CAN 2 i z CAN 1 na CAN 2. W tym momencie jest to pętla.
I odległość między sąsiednimi węzłami, czyli między tym, czyli tu mamy maksymalnie 1000 metrów i ten przewód też może mieć maksymalnie 1000 metrów. Dodatkowo jest jeszcze magistrala. Oddzielimy to sobie kreską. Kiedy robimy magistralę? Magistralę robimy wtedy, kiedy te interfejsy CAN 1, CAN 2, tutaj sobie je przepiszemy, 1, CAN 2, kiedy łączymy je ze sobą. Czyli widzimy, mamy pojedynczą magistralę i podwójną magistralę. W magistrali CAN 1 złączymy z CAN 1, CAN 2 łączymy z CAN 2. Ja napiszę, że jest to magistrala. Skoro wiemy, jakich topologii używamy i jak je rozróżnić, możemy przejść do fizycznego podłączenia naszych urządzeń. W naszym przypadku do dyspozycji mamy zasilacz zgodny z normą EN54 część 4 i odpowiednim świadectwem dopuszczenia, nasz panel wyniesiony oraz kontroler centrali, który znajduje się za mną. Spróbujemy stworzyć topologię pętli z wykorzystaniem wejść kontrolera do monitorowania stanów naszego zasilacza. Zgodnie z normą, która obowiązuje dla tych zasilaczy, stan pracy tego zasilacza powinien być monitorowany przez system SSP. W tym celu na naszym kontrolerze posiadamy już wbudowane wejścia, których użyjemy do tego, aby monitorować styki bezpotencjałowe naszego zasilacza. Zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Jesteśmy we wnętrzu naszego zasilacza. Zasilacz zgodny z tą normą będzie posiadał zawsze trzy bezpotencjałowe wyjścia stykowe. W naszym przypadku mamy do dyspozycji informację o zaniku 230, o usterce obwodu akumulatorów i uszkodzeniu samego zasilacza. Nasz kontroler posiada dwa wejścia. No bo tak, jeżeli zniknie nam zasilanie 24V, to będziemy mieli związaną z usterką, usterkę związaną z niezadziałaniem, z brakiem węzła sieciowego na naszym kontrolerze. Więc będziemy monitorowali zanik 230 V na naszym zasilaczu, czyli moment, kiedy nasz zasilacz zaczyna pracować z akumulatorów. Drugim stanem będzie stan baterii, tak? Czyli ten zasilacz przez cały czas monitoruje rezystancję wewnętrzną akumulatorów. W przypadku, kiedy jest zbyt duża, zgłosi nam usterkę. Wykorzystamy do tego celu naszą klawiaturę, gdzie jak ją odchylimy, zobaczymy dwa wejścia.
I nasze wejścia będą używane do monitorowania tych stanów. Czyli jeżeli uszkodzimy sobie obwód, będziemy mieli uszkodzony obwód w akumulatorach, będziemy o tym wiedzieli na klawiaturze i de facto na kontrolerze. Identycznie, jeżeli z rozdzielni zniknie nam zasilanie 230 V, nie wiem, czy przepali się chociażby bezpiecznik na naszym zasilaczu, mamy informację też o tym i wiemy, że musimy zareagować bardzo szybko, ponieważ nasz zasilacz, który zasila nam klawiaturę, pracuje tylko i wyłącznie ze swoich baterii, więc jest podtrzymywany bateryjnie, więc ta reakcja musi być odpowiednio szybka. Przyjrzymy się teraz naszemu systemowi z poziomu konfiguracji. Mamy dwa węzły sieciowe, tak jak już wcześniej wspomnieliśmy, naszą centralę Avenar i klawiaturę wyniesioną. Będą one połączone ze sobą za pośrednictwem magistrali CAN bus z wykorzystaniem topologii pętli. Jak to wygląda? Przechodząc do interfejsów sieciowych, widzimy, że CAN1 jest to linia numer 1. To jest CAN1 na kontrolerze, CAN2 w naszej klawiaturze jest tutaj. Jest połączony z linią numer 1, czyli to jest te nasze pierwsze połączenie. Natomiast z CAN1 naszej klawiatury wracamy na CAN2 naszego kontrolera. I to jest nasze drugie połączenie. Zobaczmy, jak wygląda sprawa monitorowania naszego zasilacza, czyli wyjść informujących o stanie pracy naszego zasilacza. Widzę dwa wejścia, o których wspomniałem. Mamy ustawiony tryb użytkowy awaria, warunek aktywacji otwórz. Oznacza to tyle, że w przypadku przerwania obwodu będziemy mieli usterkę związaną z danym wejściem. Nazwiemy sobie wejście numer 1 jako zanik 230 zasila. Albo może nie zanik, a usterka. Zasilacz. Drugie wejście będziemy używali do akumulatorów. I warunek aktywacji identyczny jak poprzednio, czyli przez rozwarcie naszego obwodu wejściowego. Poniżej wejść znajdują się zasilania. Tak jak widzimy, nasza klawiatura Pozwala podłączyć zasilanie od dwóch stron. Dzięki temu mamy redundancję zasilania również jeżeli chodzi o kablowanie, tak? Czyli podłączając klawiaturę zawsze musimy pamiętać, że potrzebujemy dwóch niezależnych zasilań. Tak w ramach zasilacza N54 no mamy tam zawsze dwa wyjścia napięciowe, AUX1, AUX2. Jedno wyjście wpinamy do zasilania głównego 1, drugie do zasilania głównego 2. I możemy zaprogramować naszą centralę. Jak tylko wyślemy naszą konfigurację, przejdziemy do przetestowania tego, co przed chwilką zaprogramowaliśmy. W tej chwili w systemie nie mamy żadnych usterek. Zasymulujemy sobie usterkę naszego zasilacza, który zasila naszą klawiaturę. Najprościej chyba zasymulować zanik 230 V na naszym zasilaczu. Spróbujmy. I zobaczcie, dzięki temu, że wykorzystaliśmy wejścia, które znajdują się już na samym kontrolerze, nie potrzebowaliśmy dzięki temu żadnego modułu dodatkowego wejść czy innego interfejsu do wprowadzenia tego sygnału z zasilacza. Wykorzystaliśmy defaultowo to, co zapewnia nam sam kontroler. Mamy informację o usterce 230 V na zasilaczu.
Dziękujemy bardzo za pozostanie z nami do końca. Zachęcamy do oglądania kolejnych materiałów. Mamy nadzieję, że będą dla Państwa równie ciekawe jak ten.